Witam Cię serdecznie na live'ie. Jak mnie dobrze słychać, no to poproszę łapeczki do góry. No i dzisiaj porozmawiamy na taki temat. Kochasz ją, czy ona kocha Ciebie? Jaka jest różnica? No różnica jest przeogromna, tak? Jak Ty masz takie nastawienie, że kochasz tę kobietę, z którą się już spotykasz, no to paradoksalnie ta Twoja miłość jednostronna będzie odpychać kobietę, ponieważ jak Ty za bardzo chcesz być z dziewczyną, to ona będzie uciekać. Ale jak Ty mniej chcesz być z nią niż ona z Tobą, uśmiechasz się, żartujesz, podchodzisz chłodno do relacji, wcale się nie chcesz przytulać, tylko Cię interesują konkrety, seks, uśmiechy, robisz sobie jaja. Co się dzieje? Dziewczyna nagle dobrze reaguje i po jakimś czasie sama się zachowuje tak, jak ma się <laughs> zachowywać. Właściwie nawet Cię dużo bardziej poważa, komplementuje Cię i tego brakuje właśnie wielu facetom, tak? Spotykają się z dziewczyną, ale za bardzo się w niej zakochują, za bardzo ją idealizują, ona nie ma żadnych wad, jest idealna, jest taka perfekcyjna, a nie skupiasz się na tym na przykład, że ma krzywe zęby z przodu, że ma lekko piskliwy głosik, potrafi być zołzowata, potrafi się fochować, tylko skupiasz się na tym, co jest idealne. Właściwie każda bardziej doświadczona osoba skupia się na tych elementach, które jej nie pasują w kobiecie, na wadach charakteru, osobowości i oczywiście na wadach fizycznych. I w tym momencie już nie czujesz takiej presji. Polecam zmienić myślenie. Zacznij traktować piękną dziewczynę jak brzydką, a kobieta cię zacznie traktować jak pięknego, atrakcyjnego faceta. Tak to działa. Jak mnie dobrze słychać, łapeczki do góry zostawcie. Ja tylko jeszcze przypomnę, najnowszy materiał, najdłuższy kurs, jaki zrobiłem, właściwie jeden z tych najważniejszych. Męska osobowość samca alfa, jeszcze o połowę taniej, do jutra, do północy, także jak chcesz korzystać, pod spodem masz linka, polecam, bo bardzo wartościowa wiedza, która Cię nauczy, jak wykreować w sobie tę osobowość samca alfa, który uwodzi kobiety w niekonwencjonalny, oryginalny sposób. Polecam, pod spodem masz linka, jeszcze o połowę taniej do jutra do północy. Jak to było u Was? Czy Ty się pierwszy zakochiwałeś? A jak to było w sytuacji, kiedy, kiedy Ci po prostu nie zależało? Opiszcie, napiszcie, z chęcią poczytam, oczywiście łapkę do góry zostaw. Dziwię się tylko, że jest godzina praktycznie w pół do siódmej i tak mało osób jest na live'ie. Nie wiem, czy macie jakieś załatwienia, czy może już zaczynacie weekend, bo czasami też tak jest. Ale napiszcie mi właśnie, jak to było u Was. Po czym ty zauważyłeś, że tracisz kontrolę w relacji? Bo to jest ciekawe. Często to już jest taki punkt bez odwrotu, gdzie kobieta zauważyła, że właśnie ty się dużo bardziej zainteresowałeś i pokazujesz to na wszelkie możliwe sposoby. Nawet ona ci mówi, że dzisiaj nie ma czasu się spotkać, a ty pytasz, to kiedy będziesz miała ten czas? I to już jest oczywiście przeinwestowanie. Ja się zakochałem, ale powiedziałem to dziewczynie po roku i wtedy zaczęło się wszystko pieprzyć. No bo ona tego nie czuła, tak?
Po prostu. Słowa kocham cię też powinny paść w sytuacji, kiedy kobieta jest na to gotowa, sama się bardziej zaczęła angażować. Jeśli ty na początku podszedłeś z dystansem do tej relacji, spotykaliście się, ale tak naprawdę starałeś się, żeby to ona cię kochała, byłeś właściwie trochę obojętny, zdystansowany, co wcale nie oznacza, że się nie uśmiechałeś na spotkaniu, że jej tam nie całowałeś w ten seksualny sposób, że nie dążyłeś do wspaniałych tutaj ekscytujących chwil w łóżku. No ale mimo wszystko ona wyczuła po twojej energii, że ty jakby nie traktujesz jej jako kobiety, w której chciałbyś się zakochać. I to jest klucz. I na podstawie tych odczuć ona sama zaczęła cię urabiać pod tym kątem, przytulać się, łasić cię, całować po plecach. Często to są właśnie takie podchody kobiety, kiedy ona cię całuje po plecach, głaszcze. Niektóre dziewczyny to robią w ten sposób, że biorą ci dłoń i tam oczywiście palcami yy, bawi się po, po twojej dłoni, czy gdzieś tam po karku, bawi się twoimi włosami. To już jest taka oznaka wrażliwości kobiety i im więcej tego typu sytuacji, jakiejś takiej tęsknoty, komplementowania ciebie, no to myślę, że śmiało można założyć, że ty się jej podobasz, a nawet już zaczęła do ciebie coś więcej czuć. Przy założeniu, że też jest odpowiedni staż relacji, że ona tutaj pięknie inwestuje. Także wyciągnij z tego wnioski sam i zdecydowanie zachowuj się jako facet, który ma być uwodzony, a nie ten, który się zakochuje. Bo to jest naprawdę karygodny błąd na początku, który często kosztuje cię kobietę i jej tutaj zaangażowanie. Zauważyłem, jak zaczęła mnie mniej szanować, głupie odzywki, zaczęła unikać spotkań, ton głosu miała inny, coraz więcej wymówek. No właśnie, to jest to, o czym mówię. Jak jesteś za bardzo w niej zakochany, za bardzo to zaangażowanie emocjonalne pokażesz, to masz wypisz, wymaluj to, co właśnie tutaj piszesz. Jestem kurczakiem. Dobrze, niech ci będzie, jestem kurczakiem. Co to oznacza tekst od dziewczyny? Jak ci się nie podoba, to zmień rozmówcę. To oznacza, że mm, po prostu ona ci nie szanuje, źle zbudowałeś zainteresowanie na początku. Kluczem jest często to, co ja pokazuję w tym nowym materiale Męska Osobowość Samca Alfa, bo musisz pokazać pewne cechy osobowości, które sprawią, że dziewczyna no, będzie czuła, że jesteś tym facetem, z którym ona chce się spotykać. I tu jest parę, co najmniej parę założeń, które musi być spełnione. Do końca nie mogę powiedzieć, o co chodzi. Masz to w pełnym materiale Męska Osobowość Samca Alfa. Polecam, bo do jutra ten pełny kurs o połowę taniej, a uważam, że jest po prostu świetny i tym bardziej niezależny w stosunku do wszystkich materiałów, które robiłem dotychczas. Także możesz sobie przelać tam na określony numer konta kwotę, żeby to zakupić, albo masz taki mały przycisk kup teraz, Visa i możesz z zagranicy zamówić, nie ma z tym problemu. Wszystko Ci wysyłam na maila.
Jak uwieść kobietę, którą miesiąc temu poznałem? Nie odzywa się do mnie, więc postanowiłem nie odpisywać, ani się nie narzucać, a dzisiaj mi pisze, że o, ktoś się obraził. No wiesz co, może za bardzo prowokujesz ten dystans w relacji i czasami też posuwacie się do skrajności, kiedy kobieta dobrze reaguje, za bardzo się dystansujesz i w ten sposób osłabiasz to połączenie między wami. Jest dokładnie tak, jak ty mówisz, ja nie za bardzo zależy, jak mi za bardzo zależy, to dziewczyna ucieka. Tak, bo ona to wyczuwa po energii, nie? Więc to trzeba w sobie zmienić. Właściwie ona od początku powinna czuć, że ty nie jesteś uzależniony od jej zainteresowania. Nawet, że twoje poczucie humoru, sposób bycia nie jest uzależniony od tego, co ona powie. W każdym innym wypadku będzie cię traktować jako przymilacza i oczywiście to się skończy źle. Więc <laughs> warto wyciągnąć z tego wnioski, tym bardziej jak chcesz mieć konkretne efekty. Jaki tekst można powiedzieć do byłej, żeby zaczęła znowu szanować i być w jej oczach samcem alfa? To nie chodzi o tekst, bo tekst to jest pojedyncze wydarzenie. Ty musisz zmienić swoje podejście, nastawienie, osobowość. To, o czym mówię w najnowszym materiale, ja już pewne elementy podawałem kiedyś, natomiast żeby zrozumieć całość, to y, musisz y, zrozumieć moje podejście i tego się nie da wytłumaczyć tam w jednym tekście. Po prostu trzeba y, włapać to na podstawie historii, które ja opowiadam, y, które mm, pokazują dobitnie, o co chodzi w relacjach, co trzeba powiedzieć też, ale przede wszystkim jak się zachować. Całokształt jest ważny. Ja właśnie taki jestem, <clears throat> ja właśnie taki jestem, że jak się udaje, ale nie lubię, jak ktoś leci w kulki, bo ja jestem konkretny. No ale kobiety często będą lecieć w kulki i na początku mało która kobieta ci powie nawet, że coś do ciebie czuje. Powie ci, że mm, nie powie ci nawet o tym, co jej się szczerze nie podoba w relacji, bo kobiety na początku nie są szczere. Nie są szczere z tego względu, że muszą sprawdzić twój charakter, twoją osobowość, no czy jesteś odpowiednim facetem dla niej. I to jest też element jej strategii, że ona na początku praktycznie nigdy nie będzie szczera. Okej, no czasami się zdarzają dziewczyny w różnych sytuacjach, nawet jak jej rzucasz niemoralną propozycję, chodźmy do mnie, w klubie gdzieś tam całowałeś się, prześpijmy się, okej, ale raczej to jest rzadkość. Większość kobiet będzie cię chciało po prostu tak brać pod włos i w sumie swoim zachowaniem pokazywać, o co jej chodzi. Więc ty powinieneś na podstawie jej zachowania wydedukować, dokąd zmierza ta relacja i ocenić, co powinieneś robić w danej chwili. I taką bardzo istotną cechą osobowości samca alfa jest umiejętność wczucia się w kobietę i dania jej tego, co ona też tak naprawdę pragnie.
Kobieta ci powiedziała, że się za mało starasz i że nie dajesz paliwa dla relacji. Więc to prawdopodobnie była kobieta, która wymaga więcej tego flirtu. Przykłady wczoraj ci podawałem. Oglądałeś wczorajsze live'y? Jak nie oglądałeś wczorajszych filmów, live'ów, koniecznie sobie zobacz. Tam o tym mówiłem. Robisz sobie kawę rano, mówisz do dziewczyny: kochanie, może kawka? Uśmiechasz się. Ona chce poczuć tą wibrację pomiędzy wami. Kochanie, zmieniam sobie samochód, co myślisz? Takie felgi czy nie? Te słabe? Okej. W tych będzie mój samochód wyglądał jak pojazd Batmana. Ona się śmieje, ty się śmiejesz. Podejm- podejmujecie wspólny wybór, tak? Oczywiście przykład może gdzieś tam wymyślony na poczekaniu, ale generalnie ona powinna mieć takie odczucie, że jest to paliwo dla relacji, tak jak dziewczyna powiedziała, i wtedy też będzie dużo bardziej chętna, żeby utrzymać, utrzymać związek. Dziewczyna po rozstaniu powiedziała mi, że nie uda jej się zmienić, yy, o sorry, że nie uda mi się zmienić jej planów. Kilka dni wcześniej rozmawialiśmy na luzie przez telefon, chociaż nic nie robię. Nie staram się, żeby wróciła do mnie. I lepiej tego nie robić, bo jeśli ona już ma takie przekonanie, że ty będziesz do niej wracał, prosił się o coś, to lepiej ją trochę wybić z rytmu, zrobić przerwę i dopiero potem uderzyć yy, ze zdwojoną mocą. Co jeszcze? Łapkę do góry zostaw, jak mnie słychać, bo też z dźwiękiem bywa różnie, aczkolwiek myślę, że jak już nadaję tutaj, zaraz będzie dwanaście minut, tak było kiepsko z dźwiękiem, to byście pisali. Pamiętaj, że jak za bardzo będziesz się starał ją kochać, będziesz myślał o tym, jak ją kochasz, jaka to ona jest wspaniała, kochająca, to często, tym bardziej na początku, prowadzi do tego, że będziesz za dobry. A jak będziesz za dobry, będziesz dostawał dużo testów, dziewczyna sama będzie cię sprawdzać i oczywiście yy, sporo na tym stracisz. Jak poderwać żonę szefa? No wyobraź sobie, że mm, jeśli ona się śmieje z twoich żartów i ci daje zielone światło, to taką kobietę może kręcić to, że ty masz jaja i w ogóle masz czelność, masz takie jaja, że masz czelność ją gdzieś tam uwodzić w pracy, kiedy jej mąż na przykład jest w biurze. No niektóre kobiety mają taką fantazję. Ile potrzeba wykonać podejść do dziewczyn, żeby się wyrobić? To jest kwestia indywidualna. Generalnie jak znasz całą technologię, e, uczysz się ode mnie, to w krótkim czasie już możesz wejść na wysoki poziom relacji z kobietami na ulicy, nie tylko. E, prowadzę z tego zresztą cały czas szkolenia, jeszcze do, tego, do końca tego tygodnia te szkolenia w niższej cenie, więc jak chcesz się zgłosić, to zapraszam na frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l. Zazwyczaj praktycznie ludzie sobie od razu już radzą na moim szkoleniu pod koniec pierwszego dnia, w drugim dniu już na luzie podchodzą, zbierają numery, a potem już y, następuje lawinowy postęp, kiedy w praktyce przerabiamy te wszystkie sytuacje.
Oglądałem Impuls negatywnych emocji. To jest ten mój jeden z nowszych materiałów ostatnio. Jednym słowem petarda. Dzięki temu w końcu zrozumiałem, jakie błędy popełniałem. Dzięki Krzysiu i polecam panowie. No Sławek, dzięki. Ja myślę, że ten nowy, najnowszy materiał Męska Osobowość Samca Alfa jest naprawdę mocny, bo tam też pokazuje te mechanizmy, jak samiec alfa utrzymuje związek z kobietą, co robić, żeby przyciągać kilka kobiet jednocześnie, jak uwodzi pewnością siebie i nie tylko, także Ci polecam, bo jeszcze o połowę taniej, do jutra do północy. Niestety jak przegapisz termin, to potem już będzie tylko drożej, więc radzę skorzystać, bo jutro już może być za późno, bo po prostu zapomnisz, prześpisz, nie wiem, może, może coś wyskoczy w ciągu dnia. Warto to zobaczyć. Kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez M O A. Jak tu w ogóle trafiliście na ten kanał? Jak się znaleźliście? Jestem ciekawy, możecie też przy okazji napisać. Co zrobić, żeby dziewczyna aż tak się nie pytała o twoje życie jak kiedyś? Wiesz co, ja bym się skupił raczej na spotkaniach, a nie na pisaniu, wiesz? No, pisanie wypatrza wiele rzeczy. Ona przede wszystkim mm, nie czuje ciebie w swoim otoczeniu, tej pewności siebie, twojego spojrzenia. To nie jest ta sama energia po prostu. Jest zupełnie inna energia, kiedy piszesz, a zupełnie inna energia, kiedy się z nią spotykasz w sytuacji takiej rzeczywistej. I dużo silniej możesz wpływać na kobiety w rzeczywistości. Dlatego dużo bardziej Ci polecam rozwijanie znajomości na spotkaniach z kobietami, a nie pisanie do kobiet, szczególnie na początku zbyt dużo, bo jeśli Wy tą znajomość będziecie rozwijać w es em esach, ona się bardzo szybko nasyci, tak jak kiedyś mówiłem, no i problemy będą narastać. Czekajcie, wezmę łyka, bo zasycha w gardle. Nagadałem się dzisiaj sporo. Co jeszcze? Jakie masz do mnie pytanie? Tak, no lepiej jest na żywo, na żywo rozmawiać. Zdecydowanie dobrze sobie wyrobić sobie takie podejście i y, mieć w głowie tego typu myślenie, czy ona zdała moje, czy ona zdała moje testy na dziewczynę, y, której ja pragnę. I mieć w głowie te wymagania, uległa, nietoksyczna, miła, grzeczna, y, nie przeklina, nie wiem, co tam chcesz. W zasadzie te rzeczy, które mówiłem nawet wczoraj, przedwczoraj i rozmawiając z dziewczyną, powinien sobie to weryfikować. Mhm, mhm. No to widzę, że Ona już mnie tutaj irytuje, bo za bardzo jest taka dominująca, wykłóca się ze mną, albo za dużo gada, za bardzo mi wchodzi w zdanie, albo przykładowo jest D D A, no to już widzę, że sama tutaj opowiada, że nie potrafiła się zakochać. Ten wzorzec właśnie tutaj słyszałem u Krzyśka na kanale i ty sobie powinieneś to filtrować i wyłapywać tego typu sygnały właśnie z relacji, ze spotkań z dziewczyną, żebyś wiedział, na czym ty stoisz, bo czasami są sytuacje, że gościu tak szybko się posuwa w tej relacji, seks, spotkania, jest trzy miesiące już takiej próby związku i nagle gość mi dzwoni, że są problemy, bo zauważył, że ona jest toksyczna, że ja w sumie kiedyś tam mówiłem, że D D A nie potrafią kochać, ale że on tak się w niej tutaj zakochał, że ona jest taka piękna i w ogóle nawet o tym nie myślał na początku, więc musisz się kierować też odczytywaniem pewnych sygnałów od dziewczyny, inaczej nie będziesz skuteczny. Po prostu musisz mieć rozwiniętą empatię we właściwy sposób. Dziewczyna zerwała ze mną cztery dni temu, bo za dużo jej zabraniałem. No właśnie, no właśnie. To jest ograniczanie kobiety, kontrola, nie wolno ci robić tego, nie chodź na imprezy, nie pisz z byłym facetem. Wiesz, to, to też będzie psuło emocje, za dużo negatywnych emocji, poczuła się kontrolowana i oczywiście tak to się kończy. One potrafią długo dobrze grać. Są pewne narzędzia, które ja też pokazuję w tym nowym materiale, w tym nowym materiale Męska Osobowość Samca Alfa, które wydobędą z dziewczyny szczerość. Jednym z takich silnych narzędzi jest na przykład spojrzenie dziewczynie prosto w oczy na spotkaniu na randce i powiedzenie: Paulina, powiem Ci, że moje najlepsze relacje zaczynały się od seksu. To jest oczywiście przykład, ja tam podaję też inne sytuacje, żebyś nie myślał, że to jest też dokładnie to samo w tym pełnym materiale, ale chodzi o analogię. A teraz Ty mi powiedz, Paulina, jak to było z Tobą? Czy Ty zawsze, jak byłaś z facetem, to uprawiałaś seks? I tak spoglądasz jej prosto w oczy, yy, kotwicząc ten Twój przekaz, i wtedy często dziewczyna czuje tą Twoją siłę, odwagę, albo zaczyna się tłumaczyć, albo pęka i mówi prawdę pod wpływem tego, czym Ty emanujesz. Więc czasami możesz to wytworzyć w sytuacji, jeśli chcesz uzyskać określoną reakcję, ponieważ dużo kobiet to tak naprawdę bojne dupy i ty jak postawisz sprawę jasno, to ona może pęknąć już na starcie. Więc to też liczy się, w jaki sposób mówisz, jakie masz podejście do, do relacji, do rozmowy z tą dziewczyną.
Nie za bardzo pisanie z byłym jest słuszne, jak ona pisze z byłym, za dużo, wiesz, no rozumiem wszystkie relacje koleżeńskie. Pytanie, czy coś do niego czuje, czy ty wydedukowałeś, że jeździ do niego, że ma do niego sentyment, co ona o nim mówi, czy pisząc do niego es em esy śmieje się jak głupia, wiesz, no musisz ocenić, jak, na ile ona jeszcze jest zaangażowana z tym gościem w relację, którą mają, tak? I wtedy można wyciągnąć z tego wnioski tak naprawdę dalej, nie? To nie jest kwestia, jak napisać do dziewczyny, żeby się umówić na spotkanie, tylko jak nakręcić, wygenerować emocje, żeby się umówić z nią na spotkanie. To jest ważne pytanie, a nie pytanie, <laughs> tak jak mówisz, co napisać. B M W ci pomaga, no to dobrze. Nieznajoma dziewczyna podtrzymuje kontakt wzrokowy już któryś raz z kolei, podczas gdy się mijamy. Oczywiście, że działa i ty się mnie pytasz, podtrzymuję kontakt wzrokowy, podejdź, uśmiechnij się, powiedz cześć. Znamy się? Bo chyba widzę, że chcesz mnie na kawę zaprosić. No ty musisz być przekonany o tym, że ona chce cię na kawę zaprosić, dlatego taka męska osobowość często działa i jest to niesamowicie, niesamowicie kuszące, tak? Więcej tego typu sposobów, historii, przykładów znajdziesz w najnowszym materiale. Męska osobowość samca alfa, który ci serdecznie polecam. Pod spodem masz linka. Jeszcze, jeszcze o połowę taniej do, do, do czwartku, do północy, czyli do jutra do północy. Korzystaj, bo jest to wiedza warta grzechu i sam się zdziwisz, jak kobiety będą na ciebie reagować. Zobacz sam i do zobaczenia jeszcze na późniejszym live'ie. No i oczywiście polecam ci zarówno ten nowy materiał, jak i przemyśleć sprawę szkoleń, dlatego że mówię już któryś raz, że ceny pójdą do góry, a myślę, że warto jeszcze skorzystać teraz, póki masz czas na uzgodnienie terminu i zaraz zaczyna się wiosna, także polecam. Do zobaczenia niebawem. Cześć!